Witam. Dzisiaj kolejny krótki filmik z obsługi Mana, nowy MAN TGX. Dzisiaj pokażę, gdzie znajdujemy klucze do kół, gdzie możemy znaleźć klucze do kół i hak holowniczy. Jest w schowku za pasażerem z prawej strony jest blacha z dwoma zawleczkami, zabezpieczona na dwie zawleczki. Wyciągamy zawleczki, wyciągamy blachę. I za tą blachą są akcesoria do obsługi ciężarówki. Tutaj jest hak i są klucze do kół. Tutaj jest hak schowany, a do góry w pokrowcu są klucze do kół. O, tu są klucze i przedłużki. No i teraz pokażę, gdzie można wkręcić hak. Są dwa miejsca do wkręcenia haka. Trzeba wyciągnąć zaślepkę z przodu. Dosyć mocno siedzą te zaślepki. No i po ściągnięciu zaślepki jest otwór i wkręcamy hak. To jest jedno miejsce i zaraz pokażę drugie. No i tu po przeciwnej stronie jest taka sama zaślepka i jest drugi otwór. Jakby ktoś potrzebował, to tak to wygląda. Także dziękuję za uwagę i tymczasem.